Never taking flight, run, flying, it's still light.
Byron to jedno z najpiękniejszych miejsc na świecie. Co za dzień. Ekipa fotografów, projektantów mody, uzdrowicieli. Chcemy coś osiągnąć. Kryształy nic nie robią. Wciąż biedny singiel. Wreszcie w Byron. Jestem tu, by zająć się moją muzyką. Włożyłem w to wszystko, co mam. Denerwuję się. Przydałby mi się kieliszek wina. Jesteśmy zżytą grupą. Sara. Jade, miło mi. Zadomawiasz się? Jest trudno, gdy nikogo nie znasz. Niełatwo dostać się do naszej grupy. Robi się interesująco. Nie dały jej szansy. Czuję się jak w liceum. Przestań ich skłócać. Nie takie jest Byron. Brak ci pewności. Czuję się nie na miejscu. Masz ze mną problem? Jesteś żałosny. Wiele razy czułam się outsiderką. Mam tego dość. Każdy musi wyrzucić z siebie te emocje. To uzdrawianie dźwiękiem. Co to za sekta? Mierz wysoko. Witajcie. Możemy zrobić wiele dobrego. Żyj dziko. Pracuj ciężko. Pięknie. Te wszystkie dramy. Wszyscy się lubimy. Wyglądasz pięknie. Nie macie pojęcia, co dla mnie zrobiliście. Czuję czyjąś energię. To ja, Jade.